Projektomania.
A dzisiaj zrobię nieplanowany murek oporowy.
I'm feeding, feeding my ghosts. They're better than ever before. I'm speeding, speeding, of course. I'm heading into the unknown. Borders, borders are crossed on my journey to know who I am. Memories turn into dust. I have missed my own history class. It's a road I must travel alone, with a cargo I cannot unload. I am heading into the unknown. I'm the rider. I'm feeding, feeding my hope. I'm ready to cast off my load.
Dobra, efekt końcowy. Tu zrobiłem taki mur oporowy, żeby tą ziemię wyrównać, żeby ona tak się po prostu nie waliła tutaj na ten plac dla samochodów. Tego nie było wcześniej w planie, po prostu o tak wymyśliłem sobie i dzisiaj już stoi. Zajęło mi to 2 dni, ale kilka godzin w sumie tylko. Tylko że 2 dni rozłożone na raty. Tak to wygląda. On nie jest jeszcze skończony. Tutaj pójdzie jeszcze do końca, ale jeszcze tego nie wykopałem. Ale fundament tam zrobiłem pod spodem. <laughs> Jamę zrobiłem. <laughs> No. I to nie było też w planach wcześniej, ale doszedłem do wniosku, że tą stronę też tak samo zrobię. Do samego końca. Tylko że później. I wtedy przynajmniej będzie jedna równa powierzchnia tam na górze.
Murek zrobiony, dokończony w całości. Tutaj teraz robię równo powierzchnię, żeby było pięknie, pięknie równo. To jest na razie jedyna będzie powierzchnia równa na całej działce, bo działka jest pod skosem i to bardzo duży spadek jest na działce. Tam z tyłu na ogrodzie też będzie równo, ale na razie to nie jest jeszcze ten czas. No, dzisiaj mam zamiar dokończyć. Tutaj będzie równiuteńka powierzchnia. Także lecimy z tematem.
It's time for a choice while I'm idling at the crossroads. I'm dealing, I deal with the ghosts. I feel better than ever before. Mountains are crumbling down as I speed from my past in the dust. It's a road I must travel alone, with a cargo I cannot unload. I am headed into the unknown. I'm the rider.
Dobra, kochani, zostawiam to tak, jak jest. Taką powierzchnię. Więcej teraz nic nie robię. Musi się ułożyć, to na pewno pójdzie w dół i to sporo. Ziemię dlatego zostawiłem w jednym narożniku. No i jak to opadnie, no to rozplantuję ziemię. Jeszcze chodzi po głowie, żeby to wertykulatorem przejechać, ale teraz chyba nie ma sensu. Tak mi się wydaje. Nie wiem, nie jestem ogrodnikiem. Robię to tylko tak. No widzę, że tam pod górę idzie jeszcze, bo chcę mieć równą powierzchnię. No jeszcze pod górę tam będzie trzeba jeszcze zniwelować to, ale to tak jak mówię, wertykulatorem później podjadę i ładną ziemię narzucę. Na teraz to już jest koniec. Wytnę tylko tutaj folię i tak to będzie wyglądać.
I'm at ease at last. I have survived my own history class. This is me. I am my past. There's no meaning to hide. The future is bright. It's a road I must travel alone.
Wycięte, młotek w ruch i wybijamy. I drugie okno gotowe będzie. Nie było takiej tragedii, jakby się wydawało, że będzie dużo roboty przy tym. Nie wiedziałem jeszcze, jakie będą okna, teraz już wiem, już mam okna, także ruszymy. Źle na tą rękę. Tak. Żara runie. No i drugie okienko docięte. Pozdrowionka.
It's time for a choice while I'm idling at the crossroads. I'm dealing, I deal with the ghosts. I feel better than ever before. Mountains are crumbling down.
Dziękuję za oglądanie. O ile ktoś oglądał.
I'm the rider. I'm the rider.